Cześć. Prawie cały Adwent już za nami, dzisiaj ostatnia czwarta niedziela. W związku z tym czwarta część pieśń Mądrości, która z ust Bożych wypływasz, czyli antyfony O. Zapraszam. Cześć. Tak jak powiedziałam, dzisiaj antyfony O, a w zasadzie pieśń Mądrości, która z ust Bożych wypływasz, oparta na tych antyfonach. Od czego chciałabym zacząć? Od tego, że te antyfony są napisane po łacinie, więc oczywiście korzystamy z nich w przekładzie i to rodzi kilka różnych problemów. Mianowicie przekład liturgiczny, w zasadzie są dwa. Przekład ten, którego używamy w liturgii godzin, przekład antyfon, które są w nieszporach w kolejne dni <clears throat> Adwentu, od 17 do 23. Tam są całe te antyfony przetłumaczone. Drugi przekład to jest to, co jest przed Ewangelią, w tym wersecie przed Ewangelią, we mszy świętej. To jest taki przekład, którym się w ogóle nie będziemy zajmować, bo on jest ze względu na swoją formę bardzo krótki, tak? Bo nie mogą być długie, zbyt długie te antyfony, te aklamacje, więc jest mocno skrócony. Mamy przekład literacki Mądrości, która z ust Bożych wypływasz. Mamy też taki przekład dość wierny. Ja trochę się będę nim posiłkować. Korzystam ze śpiewnika Niepojęta Trójco z pierwszego tomu. I to jest taki przekład dość wierny. Nie ma tutaj źródła tego przekładu zaznaczonego w śpiewniku, ale widzę, że ten tekst polski jest po prostu podłożony pod melodię tę klasyczną gregoriańską. Więc myślę, że tu jest gdzieś źródło. On jest tak zrobiony, żeby też pasował do melodii, ale jest dość wierny, chyba najwierniejszy z tych wszystkich kilku wersji, tak jak sobie porównuję do tego, co tu mamy po łacinie. Tyle słowem wstępu. Przejdźmy już do tekstu. Pierwsza zwrotka tej pieśni. Mądrości, która z ust Bożych wypływasz, wszystko urządzasz, zewsząd cel dobywasz. Przybądź i naucz nas dróg roztropności, wieczna mądrości. Jest jeszcze hymn brewiarzowy. On jest w nieszporach w tej drugiej części Adwentu. Zaczyna się od słów: Boża mądrości, Ty ogarniasz wszystko. To jest dla mnie taki Takie wezwanie, którego używam często w zasadzie przez cały rok. Bóg, znaczy inaczej, słowo ogarniać, które oczywiście w pierwotnym znaczeniu chodzi o to, że Boża mądrość obejmuje cały wszechświat od końca do końca, tak jak mamy w Księdze Mądrości o tym powiedziane. Tak sobie czasami myślę o tym, że nawet jeśli ja nie ogarniam, ci, którzy powinni ogarniać, też nie ogarniają, to jest ktoś, kto wszystko ogarnia, tym kimś jest Bóg. I dla mnie to jest mocno pocieszające, że ktoś trzyma rękę na pulsie i ktoś ma nad tym wszystkim kontrolę, nawet jak mnie się wydaje, że tej kontroli nie ma. Ale właśnie, po co ta mądrość ma przyjść? Mądrość logos, słowo, które wyszło z ust Najwyższego, Jezus, który jest słowem wypowiedzianym przez Ojca. Po co ma przyjść? Po to, żeby nauczyć nas dróg roztropności. Tak sobie myślę o tym, że te drogi adwentowe, te drogi proste, którymi mamy podążać, drogi, które mamy prostować, najważniejsze w nich jest to, może nie najważniejsze, bo najważniejszy jest cel, ale nie do przecenienia istotne jest to, żeby one były roztropne, żebyśmy po prostu nie robili głupot w tym trudnym czasie adwentowym. Po to mądrość, która napomina nas nawet nocą, jak mówi psalmista, mądrość, która obejmuje wszystko. Nie ma nic, co byłoby dla Bożej mądrości niedostępne. Druga zwrotka. O Adonai, wodzu Izraela, coś go wybawił z rąk nieprzyjaciela, przybądź upadłym pod ciężkim brzemieniem z silnym ramieniem. Ta zwrotka jest w ogóle bardzo niewierna <laughs> antyfonie, bo w tej antyfonie mamy odwołanie do krzewu gorejącego. W tym przekładzie właśnie najwierniejszym brzmi ona: O Adonai, wodzu domu Izraela, Mojżeszowi objawiłeś się w krzewie gorejącym i <laughs> na Synaju dałeś mu prawo. Przybądź dla odkupienia nas swym potężnym ramieniem. Bóg, który objawił się Mojżeszowi w krzewie gorejącym, który powiedział o tym, że jest.
Że jest Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba, jest Bogiem żywym, który dla Izraelitów był tak święty, że nie chcieli wymawiać Jego imienia. Jestem. Do tej pory nie chcą wymawiać Jego imienia, używając właśnie słowa Pan, Adonai. To potężne ramię Pana, dla którego nie ma nic mocniejszego. Ta siła ramion zawsze mi się tak kojarzy, tak imponująco bardzo. Też pieśń, czwarta pieśń Sługi Pańskiego, czyli to, co czytamy jako opis prorocki, opis śmierci Mesjasza. Czytamy to jako pierwsze czytanie w Wielki Piątek. Tam też jest takie zdanie, na kimże się ramię pańskie objawiło? Na Chrystusie. Moc Boża objawiła się w Chrystusie, w Mesjaszu. Nie ma takiego zła, takiej niewoli, której Pan Bóg nie miałby siły zniszczyć, rozwalić swoim ramieniem, rozerwać swoim silnym ramieniem. Tak to widzę. Trzecia antyfona, trzecia zwrotka. Korzeniu Jesse, tyś chorągwią ludów, zamilkną króle na widok twych cudów. Przybądź i pospiesz, użal się złej doli, wybaw z niewoli. O Jessem powiedzieliśmy sobie ostatnio. Jesse to był ojciec króla Dawida. Chrystus jest nazywany synem Dawida w Ewangelii, w proroctwach. Też ten przekład mówi: przed tobą królowie zamkną swe usta. I tu znowu wracamy do tej pieśni Sługi Pańskiego z Księgi Izajasza. Może pamiętacie, tam jest takie zdanie: królowie zamkną przed nim usta. Tutaj też mamy taki zwrot, a narody modlić się będą. W obliczu tego, w jaki sposób Chrystus nas wybawił od śmierci, zła, grzechu, wszystkiego, brak słów to jest coś, co zamyka nasze usta.
Też to wezwanie, znaczy ciąg dalszy tego wezwania. Korzeniu Jesse, który się wznosisz jako znak dla narodów. Jak znak dla narodów. Czy tutaj w pieśni Tyś chorągwią ludów. Pamiętacie, kiedy Jezus został przedstawiony w świątyni, to właśnie prorok Symeon powiedział o nim, że jest przeznaczony na znak, któremu sprzeciwiać się będą. Czytamy to o krzyżu. Tak? Mówimy o tym, że to krzyż jest tym znakiem, <clears throat> że krzyż wywołuje takie reakcje sprzeciwu. No właśnie. Ja kiedy myślę sobie o tej antyfonie, czasami sobie myślę o tym właśnie, że to krzyż jest tym, co nas wyzwoliło. Znaczy krzyż Pana Jezusa oczywiście, że to Jego męka i że w ten sposób nas wybawia i to tego musimy szukać w naszym życiu. Ale też przyjdź już dłużej nie zwlekaj. Ciągle to wołanie się powtarza. Ta prośba, to przynaglenie. Kluczu Dawida i berło domu Izraela. Ty otwierasz, a nikt nie zamknie, zamkniesz, a nikt nie odewrze. Przybądź, wyprowadź jeńca z domu niewoli, żyjącego w ciemności, w mroku śmierci. A w pieśni oczywiście mamy <clears throat> kluczu Dawidów, Izraela Boże, co Ty otworzysz, nikt zamknąć nie może. Przybądź, a wywiedź mocą Twej prawicy i więźniów z ciemnicy. To odwołanie do proroctwa z Księgi Izajasza, które się powtarza później w Apokalipsie świętego Jana, w jej trzecim rozdziale, w liście do kościoła, o ile dobrze pamiętam, w Filadelfii. To mówi ten, który ma klucz Dawida. Klucz, który jeśli zamknie, to nikt nie może otworzyć, jeśli otworzy, to nikt nie zamknie. Ładujemy się do więzień sami przez siebie. Przez grzech, przez wybór czegoś innego niż Pan Bóg. Nawet jeśli pozornie daje nam to radość, albo realnie daje nam to radość, ale ona trwa krótko. Też myślę o wszystkich osobach, które są pogrążone w jakichś nałogach.
które poszły za tym, co dawało takie poczucie radości, spełnienia, a potem się okazuje, że nie da się żyć inaczej. Albo tak nam się wydaje, <laughs> że nie da się żyć inaczej. To jest brama, którą może otworzyć ten, który jest kluczem Dawida, który właśnie ma moc wszystko pootwierać, jeśli mu na to pozwolimy, i zamknąć drogę do zła, jeśli my tego będziemy chcieć. Dalej moja ulubiona antyfona. O wschodzie ranny, światło wiekuiste, sprawiedliwości słońce promieniste, przybądź i oświeć w ciemnościach siedzące nędznych tysiące. To jest oczywiście wersja pieśni. Po łacinie brzmi ładnie. O Oriens, splendor lucis aeternae, et sol justitiae, veni et illumina sedentes in tenebris et umbra mortis. Bardzo ładne. No a po polsku? Gdzie my to mamy? Tu mamy. O wschodzie, blasku światła wiecznego i słońce sprawiedliwości, przybądź i oświeć nieszczęsnych, żyjących w cieniu, w ciemności i mroku śmierci. No właśnie. Nawiązanie już jasne, oczywiste, mówiliśmy o tym kilkukrotnie, do pieśni Zachariasza, do Chrystusa, który jest słońcem wschodzącym z wysoka, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Tak mówi pieśń Zachariasza, zapisana w Ewangelii Łukasza, śpiewana przez Kościół codziennie rano w modlitwie jutrzni. Jest właśnie Chrystus to słońce. Śpiewamy to w najdłuższą noc w roku. Jeszcze. I potem robi się stopniowo, na początku tego nie widać, potem coraz bardziej, robi się coraz jaśniej, bo słońce wstaje. I jeżeli pamiętacie Exultet, czyli tę pieśń orędzie paschalne, które śpiewa się w Wigilię Paschalną przy poświęceniu paschału, Tam jest takie zdanie, jedno z 1000 wzruszających zdań. Ja zawsze tego słucham płacząc od lat kilku. Niech ta świeca płonie, cytat z pamięci oczywiście. Niech ta świeca płonie, gdy wzejdzie słońce nieznające zachodu, Jezus Chrystus. Na to czekamy. Na słońce, które jest, które nie znajdzie zachodu, nie zna zachodu, które oświeci wszystko, które wyrwie nas, czy oświeci naszą ciemność, naszą śmierć. Gdzieś ostatnio widziałam takiego mema, że sen jest trochę jak śmierć, tylko że rodzinie nie jest przykro. Coś w tym jest. W tym jesteśmy pogrążeni też w Adwencie, właśnie w ciemności i w tym mroku. I dlatego też czekamy na Chrystusa. Królu narodów, Tyś ich upragnieniem, Tyś jest węgielnym jedności kamieniem. Przybądź, niech człowiek przez Ciebie stworzony będzie zbawiony. No właśnie, to jest w ogóle ciekawe, bo ta antyfona w przekładzie tym liturgicznym, lekcjonarzowym w ogóle nie mówi nic o tej jedności, bo jest tutaj o Królu Narodów przez nią upragniony, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego otworzyłeś z prochu ziemi. No a ta jedność się tutaj nam wybija. Nawet w tej pieśni Boża Mądrości, w tym hymnie Boża Mądrości, który jest takim streszczeniem, bo te wszystkie antyfony się mieszczą w 4 zwrotkach. Mamy węgielny głazie, który spajasz ludzkość. I w tym takim przekładzie gregoriańskim, czy dopasowanym do chorału, też mamy... Gdzie to mamy? Tutaj to mamy. Król narodów upragniony przez wszystkich, kamieniu węgielny, któryś dwoje uczynił jednym. Przybądź i uzdrów człowieka, coś go z gliny ulepił. To w Chrystusie mamy jedność. To już mówiliśmy trochę o tym, o jedności naszej wewnętrznej, jedności z Bogiem, jedności między ludźmi, jedności w Kościele. Ona jest w Chrystusie, jest upragnieniem wszystkich narodów. Ja ostatnio obserwując to, jak bardzo mamy dużo pomiędzy ludźmi, takiego zaczyna się od braku życzliwości, a kończy się na po prostu jakimś darciu kotów zupełnym i trochę nieuzasadnionym, trochę na wyrost, trochę bez sensu, trochę szukaniu tego, co nas dzieli. Mnie to męczy. I dlatego też Bardzo mnie zagrzewa takie wezwanie do tego, żeby przyszedł ten, który jest jednością i uzdrowił w nas tę potrzebę tego, że to zawsze ja mam rację, a jeśli ktoś myśli inaczej, to nie, to po prostu nie jest tak, że się różnimy, tylko jest po prostu głupi i zły i w ogóle bez sensu. Zabiera mi tylko powietrze. No nie, Jezu, tak nie jest. Ludzie, tak nie jest. Więc to wołanie do jedności, dlatego też się odwołuję do raju, do człowieka, który został ulepiony z gliny, no bo wtedy byliśmy jednością. Człowiek został stworzony jako mężczyzna i niewiasta, więc też nie było tego pęknięcia jeszcze, które w nas uczynił grzech. I do tego raju, to ten raj, to ten stan jest naszą ojczyzną i do niego tęsknimy, do niego idziemy. Często bardzo okrężną drogą. Ale może dojdziemy kiedyś wreszcie. O rychło Maranata. To właśnie. To jest ta antyfona, to jest to wezwanie. I ostatnie. O Emmanuelu. Królu prawodawco, oczekiwanie narodów i zbawco. Przybądź i nasze wysłuchaj wołanie, Boże nasz Panie. Gdzieś tam z tyłu powinna nam grać czwarta zwrotka Rorate Caeli, bo to są bardzo podobne określenia. Też z Księgi Izajasza wzięte. Emmanuel, Bóg z nami. To jest ostatnia antyfona. Śpiewamy ją wieczór 23, wieczorem 23 grudnia. Wieczorem 24 już będziemy się cieszyć z narodzin Chrystusa. Emmanuel, Bóg z nami. Imię Mesjasza zapowiedziane przez proroka Izajasza w 6 rozdziale, potwierdzone przez ewangelistę Mateusza. Jezus, który jest Bogiem z nami. Taka ostatnie podsumowanie. Przyjdź, przyjdź, wysłuchaj, przyjdź, bo jesteś naszym Panem i Ty nas możesz wybawić z tego wszystkiego, co jest złe. Przyjdź do nas. Veni, Veni, Veni Emmanuel też jest taka bardzo ładna pieśń. No cóż, to tyle. To tyle dzisiaj, to tyle w tej serii. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że dotarliście do końca, bo skoro tego słuchacie, to znaczy, że dotarliście.
Teraz parę słów podziękowań. Po pierwsze dziękuję tym, którzy... Że po pierwsze to Bóg zapłać Panu Bogu oczywiście, wiadomo. Po drugie dziękuję tym wszystkim, którzy przez te 4 tygodnie mówili dobre rzeczy na ten temat, którzy mnie zachęcali w różny sposób, czasami chyba nawet nie wiedząc o tym, którzy mówili, że im się to przydaje albo podoba. Dziękuję tym, którzy na różne sposoby pomagali. Borysowi szczególnie. No i cóż, ta seria się kończy. Jeśli Wam się podobała, dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcielibyście następną serię, dajcie znać w komentarzach, co dalej, czy czegoś byście chcieli, jakiegoś konkretnego spojrzenia. Bardzo będę za to wdzięczna, to mi też pomoże podjąć odpowiednie decyzje. Jeśli uważacie, że ten film czy któryś z poprzednich jest wartościowy, szerujcie, udostępniajcie, czy tutaj z YouTube'a, czy przez Facebooka, jak tylko Wam będzie wygodniej. No i dziękuję za wszystko. Mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo na sądzie ostatecznym, bo Pan przyjdzie. A jeśli nie, no to życzę Wam dobrych, pełnych Boga świąt Bożego Narodzenia i do zobaczenia może gdzieś kiedyś. Cześć, Maranatha.